Dzień dobry, nazywam się Rafał Kurzawa. Leczeniem niepłodności zajmuję się od ponad dwudziestu pięciu lat. Dzień dobry Państwu, witam ponownie. Dostałem kolejny zestaw trzech pytań. Pierwsze pytanie odnosi się do kwestii jakości oocytów. Tu, tu trzeba je w zasadzie przeczytać. Od czego zależy jakość oocytów, czy da się ją poprawić, jaki protokół stymulacji może być pomocny? Proszę Państwa, jakość oocytów to jest wartość genetyczna człowieka i wartość biologiczna człowieka. Wartości genetycznej nie poprawimy, jesteśmy zaprogramowani w chwili urodzin i tak naprawdę z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, na jaką chorobę umrzemy, bo, bo to jest w naszych genach. Ale wartość biologiczną możemy modyfikować, tylko jest niestety tak, że bardzo często możemy starać się o modyfikację wtedy, kiedy jest zbyt późno. I tak samo jest z płodnością człowieka. Kobieta, która chce zajść w ciążę, zaczyna zmieniać styl życia pod kątem zajścia w ciążę, a jest po prostu w zbyt zaawansowanym wieku rozrodczym, to to niewiele pomoże. Co z tego wynika? Jakość komórki jajowej jest w głównej mierze uzależniona od wieku kobiety i tego, co w swoim życiu przeszła. To znaczy, czy paliła papierosy, jaką miała dietę, czy żyła w dobrych, czy w złych warunkach ekonomicznych. A ponad wszystko, jeszcze raz, to jeszcze raz powtórzę, wiek kobiety. Niestety nie możemy tego specjalnie modyfikować. Możemy o to dbać i powinniśmy o to dbać jak najczęściej, w jak najmłodszym wieku. Nic tutaj specjalnie nie pomoże, ani protokół stymulacyjny, ani cudowne suplementy. Niestety jesteśmy w sytuacji, w jakiej jesteśmy, bo jesteśmy sumą działania wszystkich czynników, które modyfikują naszą jakość, również w tym biologicznym znaczeniu. Kolejne pytanie pochodzi od pacjentki, która ma dwadzieścia sześć lat i zespół policystycznych jajników. Pacjentka się martwi, że w wyniku przeprowadzonej stymulacji jajeczkowania w ramach zapłodnienia pozaustrojowego urosły tylko dwa pęcherzyki, w związku z tym ten cykl został odwołany. Pytanie jest następujące, czy ona ma dużą szansę na to, że taka procedura zapłodnienia pozaustrojowego u niej zakończy się kiedyś powodzeniem? Zdecydowanie tak. Po pierwsze, u pacjentek z zespołem policystycznych jajników stymuluje się najczęściej bardzo niskimi dawkami leków po to, by uniknąć zespołu hiperstymulacji jajników, który jest poważnym powikłaniem leczenia niepłodności. I w tej sytuacji było podobnie. Ta pacjentka prawdopodobnie dostała dosyć niskie dawki gonadotropin po to, żeby ten zespół nie wystąpił. Akurat przy tych niskich dawkach gonadotropin odpowiedź była nieadekwatna, w związku z tym taki cykl odwołano. W kolejnym cyklu, ucząc się na bazie tego, co się wydarzyło w pierwszym cyklu, pacjentka zapewne dostanie większe dawki leków, skończy się to pobraniem komórek jajowych i to w takiej liczbie, która będzie zadowalająca w celu przeprowadzenia skutecznej procedury in vitro. Bardzo dobrą informacją dla tej pacjentki jest to, że dwa najistotniejsze czynniki pozytywnie korelujące z szansą na to, że kobieta będzie miała dziecko, u niej występują. To jest wysoka rezerwa jajnikowa oraz młody wiek. Jestem pewny, że prędzej czy później Będzie Pani miała dziecko. Kolejna pacjentka bardzo dobrze znosi stymulację i ma bardzo ładne endometrium i się pyta, czy w takiej sytuacji transfery powinno być wykonywane w cyklach świeżych, to znaczy bezpośrednio po stymulacji jajeczkowania, czy w cyklach mrożonych. My mówimy y, językiem lekarskim freeze all embryo cycles. To sytuacja, w której zamrażamy wszystkie zarodki, żeby osobno przygotować błonę śluzową do transferu zarodków. Więc y, ładne to nie jest pojęcie medyczne. No, endometrium może ładnie wyglądać w badaniu ultrasonograficznym, być trójlinijne, ale to wcale nie znaczy, że ono jest receptywne. Są jeszcze inne metody oceny receptywności endometrium, które wykraczają poza pomiary grubości endometrium w badaniu ultrasonograficznym. Pytanie, czy takie badania były robione. Istotne tutaj może być y, oznaczenie stężenia progesteronu. Stężenie progesteronu oznacza się w cyklu podania, w cyklu stymulacji jajeczkowania w dniu podania H C G, jak również oznacza się stężenie progesteronu przed decyzją o tym, czy w danym cyklu ten transfer może być wykonany. Jeżeli te wartości progesteronu są prawidłowe i endometrium wygląda w ultrasonografii prawidłowo, to taki transfer można wykonać. Proszę też pamiętać, że mrożenie wszystkich zarodków to nie jest tylko kwestia decyzji wynikającej z faktu, jak wygląda profil hormonalny u pacjentki, ale jak wygląda również endometrium. To jest również kwestia decyzji będącej konsekwencją postępowania w ogóle klinicznego, czy strategii postępowania. Mrozimy wszystkie zarodki u tych pacjentek, które mają diagnostykę przedimplantacyjną, czyli badamy genetycznie zarodki. Mrozimy zarodki wszystkie również wtedy, kiedy u pacjentek występuje wysokie ryzyko zespołu hiperstymulacji jajników, ponieważ ciąża powoduje pogorszenie przebiegu zespołu hiperstymulacji jajników. Także to są kolejne elementy, które wpływają na postępowanie terapeutyczne w tym zakresie. Ja osobiście jestem zwolennikiem cykli z mrożeniem wszystkich zarodków, ponieważ ostatnie dane kliniczne wskazują na to, że cykle mrożone są po prostu lepsze od cykli świeżych, dlatego że w cyklach świeżych najczęściej błona śluzowa nie jest fizjologicznie przygotowana do przyjęcia zarodka.